Serii ze Cities Skylines. Jak widzicie, jesteśmy już w grze. Nagram to... Tak wiem, że impreza zatrzyma. Nagram to kilkanaście minut po zakończeniu tamtego odcinka. No to co? Jedziemy dalej. So, dzisiaj zobaczymy, jak daleko dojdziemy. Też myślę, żeby zrobić taki odcinek z około piętnastu minut. No dobra. Puśćmy. Okej, potrzeba dużej tej. No, to się wyświetliło. Kolejny poziom. U. Ładnie. E, też zobaczyłem tutaj takie samowystarczalne. Mniej energii, ale więcej śmieci i mniej wpływów podatkowych. Może kiedy indziej. Hmm. Tutaj widać jest ropa. Już mam to odblokowane? Tak. Ok, czyli tu jest ropa i drzewa. Tu jest, tam jest dużo żelaza. Tam jest dużo ropy, się pozbędę ten. Pewnie sobie to trochę dodam e, terenów ropy, ale to naprawdę mało sobie. Mm. O! Large e, Recycling Center. To jest dobre, ponieważ to jest recykling, który daje tylko hałas, a jak tutaj na przykład ten recykling daje też te zabrudzenie. Mogę tak to nazwać. O, ale lagi. Ale lagi, ale lagi. Chyba filmik się w, w tle przetwarza, hehe. Już, już chyba powinien skończyć nawet. No nie chcę mi się sprawdzać. I to nowe usługi. No po prostu ten. Ta, budowanie tego wszystkiego zajmie naprawdę długo. Doświadczenie tsunami. E, podziękuję.
Nabrzeża. Chociaż w sumie... Nie. Nie teraz. Może kiedy indziej, ale nie teraz. To jeszcze jeden ten. I następne to już będą tutaj na wodzie te lepsze. I zbuduję jeszcze jeden. I tutaj zrobię tak. A w sumie racja, rybołówstwo. O, no właśnie. Ekologiczne. A zanieczyszczenia woda jest bardzo wielka. O tym to nawet nie mówię. Nowy budynek. A, z modyfikacji stacja policji. Ała. Mm. E. Chyba sobie coś zrobię. Jakaś afta albo co. A. A co tam? A i też pobrałem moda, że na pewno nie ma tej takiej radioakt... jak to ktoś nazwał, radioaktywnej... Co jest? Żadnych świateł na, skrzy... na rondzie. Znaczy były dobre, gdyby tutaj nie blokowałem, że tutaj byłyby światła, ale... Bo to komuś światło na rondzie. O! No zaczyna brakować, więc... W sumie mógłbym to zbudować, o, ale tutaj nie, bo tutaj są się... Zbuduję jeszcze jedno to. W sumie tu jest taki duży... Oj. A, dobra, dlatego był taki lag. E, e, tak. Mm, teraz zrobimy to w taki sposób, że zbuduję tutaj im szkołę. No skoro mogę. Okej, to był mocny lag.
Dobra, kiedy będę miał odblokowane? Na siedmiu tych... Ja siedmiu tysiącach? A, bo chyba ostatnio po prostu grałem na mapie i tam było dopiero od... Je... No żeż kurde... Lelek. Pożyczki. No pomysł. Wezmę to. Zapłacę to, wezmę to. E... Lagi niemiłosierne. O, idealnie. Teraz rury wody pitnej. Hmm, tutaj coś. Tu jest schron. Na ile miejsc? Miejsc? Na tysiąc osób. Ten na dziesięć kafli. No i też większa liczba autobusów. O, już to mi się odblokowało, to w sumie mogę. Te drogi mam od kiedy? Od pięciu tysięcy, to puszczę. Tak. A, bo już myślałem, że to, to się po prostu nie połączyło jeszcze. Poczekamy chwilę, aż się tutaj budynek pojawi.
Ta budynek pojawi. No. E, urząd pocztowy. W sumie można. Można. E, mam nadzieję, że słychać rzeczy stąd. W sumie sprawdzę, bo kurde, jeśli okaże się, że nagrywałem to i ten, to przynajmniej mam zapis. O tam, o tamte rzeczy nie. Um, w sumie to... Um, to tak. Tu zrobię, żeby to było całe to. Mogę zrobić linię autobusową, żeby jechała. E, tak, oczywiście. Przydałyby się takie oryginalne parkingi. Bo z modów jak próbowałem znaleźć to... Mhm, czyli to jeszcze jest poza tym. No to mogę kupić, ale... Może bardziej na razie w tą stronę będę się... Tutaj to. E, co to? Obszar parkowy, nie. Mm. Tutaj widzę, jest dużo lasu. Chwila. Okej, e. Nagrywa się, nagrywa. Mm. To. I tu stacja. O, jest w ogóle ta, ta droga. Ale ją tu w tych w tych rzeczach z dodatku Industries. To jest Industries? Nie, tak. Industries D L C. Na przykład to, tutaj, tutaj, tutaj. Rybołówstwo to jest Sunset. Modern Japan, co? Zakład utylizacji odpadów. Duże zanieczyszczenie. Średni hałas.
Eee... Dobra, jestem. Co to? Nowy budynek? A. No tak. Służby ratunkowe. Ale komu to jest potrzebne? Kto potrzebuje pomocy w naszym pięknym mieście? Tak, w, w tym momencie po powinien meteor uderzyć. Ile to jest? sześćdziesiąt dwa. W ogóle teraz mam, to, mam tą piosenkę ciągle w głowie i nie chcę wyjść. O. Nienawidzę tego. Jak jest? A, to dopiero tam, okej. Tama jest dopiero od dziesięciu. Tak, dziesięć tysięcy. To tutaj raczej zbuduję tamę. Hmm? Tak, Z P P Hmm. Nawet ładnie to wygląda. Pięciu.
Ja miałem do wyboru czterokrotną i tego nie wziąłem? Wow. Dobra, tutaj będzie czterokrotna. Tutaj zobaczymy. Czy będę musiał budować sam osobno, czy nie? O, woda się zaczyna kończyć. Jeszcze postawię tutaj to. Ale jak bardzo to będzie zaśmiecone? A co tam? Postawię taką zwykłą, jest tańsza, produkuje, wylewa tyle samo. Co z tym, z tym, że to bardziej zanieczyszcza, jak i tak już tutaj mamy pełno. To wygląda jak kał. No, za chwilę dojdziemy do tego momentu, co mówiłem, że dotąd będziemy odcinki, a widać, zrobię je dłuższe. Tutaj ma być ruch. O kurde. Mhm. To tutaj też wyłączę wszystkie te światła. Nie lubię tych, e, jak się to po angielsku? Traffic jam. Korków trafikowych, bo potem... A? Nowy budynek. A, to jest po prostu to. Ja w sumie mogę zbudować il... O, trochę to kosztuje, ale zwiększy mi to. O, e, zbuduję też tutaj szkołę. Dwie nowe szkoły.
A, hajsu mi brakuje. Cicho telefonu. Tutaj też wyłączę światło. Jeśli ktoś chce wyjechać, to może tędy, a może też obkrążyć to wszystko. O, ale mi strzela w palcu. A, moje palce. Więc to... Prawie bym postawił, chociaż i tak to nie ma nic do zrobienia. Mm. Aha, jakieś opuszczone budynki. Nie na, nie na mojej warcie, kurwa. <clears throat> No dobra. Jak na razie miasto wygląda fajnie. Więc ja chyba tutaj skończę. E, to tak. Więc e, tak. Nie umiem się wysłowić. Ja tutaj skończę. To był drugi odcinek z e, Cities Skylines. Z wami był Spyro Dragon. Żegnam.